Spokojnie, bez komentarza, Arek, na razie, bardzo cię proszę. Wiem, że twoje gardło jest chore, ja się szanuję. Także powiem tak. Na poniedziałek przewodniczący zarządu regionu pan Maciej Jankowski zaproponował jedną rzecz. Dwóch niezależnych ekspertów ekonomicznych, którzy mówią w języku francuskim. Mają dostać papiery. Jeżeli prezes Montignon się na to zgodzi, ma do 15 dać odpowiedź. Czy się zgadza na to, że w poniedziałkowym spotkaniu będą uczestniczyli eksperci ekonomiczni z naszej strony. Ja nie wierzę, że firma, która ma 370 milionów złotych obrotu, ma tylko 5 milionów zysku. Jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno. Twierdzą, że nasze żądania zeżrą cały zysk firmy. Poczekajcie, poczekajcie. Jedna rzecz. Rozmawialiśmy z prawnikiem. To są mieszanie dwóch kwestii. Jak można mówić, że nasze podwyżki, które są jakimś tam kosztem pracodawcy, zjedzą jego zysk? Nie wiemy, jaki będzie zapłacił podatek i tak dalej, i tak dalej. To nie jest tak, że te 5 milionów, bo nasze podwyżki wyniosły 5 milionów złotych. Tyle by wyniosły, 5700 dokładnie. Że to jest to, że pracodawca traci cały zysk. Nie. Nie. Teraz jeszcze tylko jedna kwestia jest, koledzy. Jedna kwestia. 3 dni świąt. 3 dni świąt mamy. Dzisiaj dołączyło do nas 11 kierowców. Okej, nie ruszaj. Ja bym chciał zawołać kolegę, który został rzekomo tutaj przywieziony siłą. Posłuchaj, zapytam się ciebie oficjalnie przez mikrofon. Pani dyrektor dzwoniła na wszystkie możliwe służby od straży pożarnej, chyba nawet do wodociągów, potwierdziła, że tam jest zagrożenie życia i zdrowia. Ja może poczekam, żebyś ty się
Znaczy, cała sytuacja była absurdalna. Tak naprawdę przyjechali koledzy, którzy powiedzieli, o co walczą, jakie są ich postulaty. Ja też kiedy przychodziłem do tej firmy, myślałem, że będę jeździł na innych warunkach i się zderzenie z rzeczywistością, że te warunki nagle się zmieniają. Proszę do tego przyjadę chociażby tutaj, mam 430 km. Wybrałem Norberta dlatego, że ostatnimi latami jeździłem w podwójnej obsadzie i chciałem pracować w godnych, normalnych warunkach. Zapewniano mnie, że takie tu są. Dzisiaj się dowiedziałem czegoś innego. I dowiedziałem się to od kierowców, ponieważ na samym początku firma mi przedstawiała sytuację zupełnie inaczej. Proszono mnie, że nie przyjeżdżał, że jest 10% O to, że zostaną zwolnione, reszta dalej będzie jeździć. Byłem umówiony na wyjazd do zupełnie innej firmy, gdzie przyjechałem jako jedyny kierowca w dniu dzisiejszym. Pozostali odmówili. Nie wiedziałem po prostu, że jest taki strajk, bo jestem nowym kierowcą w tej firmie. Sytuacja wygląda w tej chwili tak. Mi się wydaje, że każdy z nas, to nie jest nasza pierwsza firma. My jako kierowcy znamy te sytuację. Ale oni powinni pomyśleć teraz o sobie, bo bez nas, żeby mieli 3000 aut, jak nie będą mieli kierowcy, to one nie wyjadą. One będą stały, nie zarobią na siebie.
Dzięki serdecznie. Zaraz wytłumaczymy to wszystko naszemu ukochanej pani dyrektor. Koledzy, koledzy, powrócę do tych 3 dni świąt. Powrócę do tych 3 dni świątecznych. Ja wiem, Rafał, że wy wiecie. Ja wiem. Ale ja to powiem jeszcze raz. Czy wy tu przyjedziecie w poniedziałek? Czy słoniki nas słyszą?
Plastikiem! Chodźcie z nami!
Mogę prosić tylko kolegów z Zagłębia Miedziowego podziękować za przybycie. Jest to dla nas wielkie wsparcie, że region z sąsiedniego województwa nas wspiera.
Górników nie przywiozą z dynamitem.
Naprawdę. Tak, kolegów oczywiście z delegacji niemieckiej witam po raz kolejny już teraz oficjalnie przy wszystkich. My znamy się z Asi i z Lechu wcześniej. Dzisiaj dostałem potwierdzenie od Tadeusza Kucharskiego z Warszawy, że wysłał do nas pełne poparcie, jeżeli chodzi o sprawy, nazwijmy to papierkowe. Za chwilę rozwiesimy je tu wszędzie, żeby wszyscy wiedzieli, że nie jesteśmy tu sami. Pan Piotr Duda interesuje się naszą sprawą. Ma zamiar w naszej sprawie rozmawiać w Ministerstwie Pracy w poniedziałek. Ja chyba nie muszę przypominać, kim jest pan Piotr Duda.
Gość jak powiedział, nie? Ty 10 lat strajkuje i wszystko tam wypierdolą, nawet na firmę nie zajeżdżaj, nie? Będzie tam my po niego jechaliśmy, to tam nie było, wiesz. Od razu jak usłyszałem, to mówię, dobra, przyłączam. No to też byś tam gdzieś.
Dzisiaj jeszcze rozmawiałem też przed chwilą z Gerardem z Orlena, który był tu wczoraj. Też będzie coś szykował dla nas na poniedziałek. Jeszcze się z nim w tej kwestii będę dogadywał. Co jeszcze? Tadeusz Kucharski powiedział jedną rzecz. Jest z Warszawy, ma dostęp do mediów ogólnopolskich.
Nie, żaden TVN. Nie, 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 nie. Żaden TVN, żaden POTV. Dokładnie. Koledzy, jeszcze jeden, dwa miłe elementy dzisiejszego dnia. Przepraszam, jeden wczorajszego. Chociażby z Januszem. Dzisiaj szedł w kurtce z Norberta z zarządu z regionu do hotelu, gdzie się spotykaliśmy z zarządem spółki. Wyszła kobieta, która nas nie zna. I co powiedziała? Że w pełni nas popiera. Ludzie z Zielonej Góry nas w pełni popierają. Wczoraj mieliśmy podobną sytuację na stacji Shella. Kto tam był ze mną? Już nie pamiętam teraz. Nie. Widzę, że naprawdę dzisiaj morale dopisują o wiele lepiej niż wczoraj.
To dzięki kolegom z Miedzi.
To jest to, co mówiłem do was od poniedziałku, że przyjdzie trzeci dzień strajku, w którym... Nie, wracam do wczoraj. Że przyjdzie trzeci dzień strajku, w którym to będziecie myśleli, że z wami jest źle. A wam czwarty dzień strajku przyjdą całkowicie nowe myśli i one przyszły. I tak to właśnie jest podczas strajków. Drugi i trzeci dzień decydują o wszystkim. A dzisiaj już macie za sobą najgorszy trzeci dzień strajku, który prowadzicie czynnie. Macie już wszystko za sobą i tylko wyłącznie przed sobą kolejne dni, w których po prostu w tym naszym domku, który żeśmy zrobili na parkingu, będziemy żyli aż do skutku. Już macie za sobą najgorsze dni strajku. Przed wami tylko i wyłącznie albo porozumienie, albo co? I tak właśnie będziemy żyli na tym strajku przez następny tydzień. I właśnie to chciałem wam powiedzieć. Wczorajszy dzień już w ogóle się nie liczy. Wszystko tylko przed nami.